Cześć, zapraszam Was na kolejny materiał z cyklu KŚ wyjaśnia, gdzie prostymi słowami i relatywnie krótko staramy się opisać zawiłości technologicznego świata. A dzisiaj porozmawiamy o telewizorach O L E D. Jakiś czas temu całą Polskę obiegła informacja, że niejaki pan Tadeusz, nie ten od Mickiewicza, ale mieszkaniec Kielc, kupił sobie telewizor O L E D, za który dał ponad dziesięć tysięcy i który mu się, no cóż, zepsuł, a dokładniej wypaliły mu się obrazy powidoki, e, ponieważ przez jedenaście godzin dziennie oglądał kanał informacyjny T V P Info i tamte pasy, które się wyświetlają na dole, zostały z panem Tadeuszem na stałe. I dzisiaj porozmawiamy o tym, jak nie używać ekranów O L E D oraz że nie każdy telewizor nadaje się do tego samego. Zapraszam. Ok, zacznijmy od nakreślenia historii. Pan Tadeusz udaje się do sklepu, ma dużo gotówki w kieszeni i prosi o możliwie najlepszy telewizor za rozsądną cenę. Nie mówimy tutaj o telewizorach za dwieście pięćdziesiąt tysięcy, tylko takich za kilka, kilkanaście. Sprzedawca w sklepie doradza mu, że proszę pana, tutaj telewizory O L E D to jest nowa jakość, super obraz, fantastyczny telewizor, duży, dziesięć tysięcy złotych i jest dla pana super, wszystko będzie na nim widać. Pan Tadeusz, nie zastanawiając się dłużej, przekonany o tym, że dokonuje najlepszego możliwego wyboru, wykłada pieniądze na ladę, bierze telewizor do domu i ogląda tam kanał informacyjny bez przerwy przez kilkanaście godzin dziennie. Jak sam wspomina, kupił telewizor po to, żeby oglądać T V P Info i mecze piłkarskie. Oczywiście mecze nie lecą dwadzieścia cztery godziny na dobę, więc przez większość czasu rzeczywiście wyświetlał mu się program informacyjny. A ma on do siebie to, że przez niemal cały czas, oprócz reklam i jakichś tam konkretnych programów, na dole wyświetlają się pewne paski. Paski, które mają ten sam rozmiar, są niezmienne. Dodatkowo jeszcze w rogu wyświetla się logotyp stacji i jakaś godzina. Są to elementy statyczne, na które ekrany O L E D niestety reagują źle. W porównaniu z telewizorami L C D, taki O L E D ma wielką przewagę, jeżeli chodzi o wyświetlanie kolorów i czerni. W starszych modelach telewizorów, takich naprawdę starszych, obraz był podświetlany świetlówkami. Dosłownie za ekranem były żarówki, które podświetlały cały obraz. Następnie zastąpiono to technologią L E D, czyli za pikselami znajdowały się L E D, które podświetlały też ekran i to można było robić podświetlanie strefowo, czyli tam, gdzie było, miało być czarne, to trochę przygasało, ale też nie do końca, bo te strefy nie były takie małe. Natomiast O L E D wykorzystują efekt samoemisji światła i kiedy dochodzi do nich prąd, to one po prostu emitują światło. I oznacza to tyle, że jeżeli coś na ekranie musi być czarne, to po prostu piksel nie świeci i czarne jest. I tego nie da się osiągnąć jeszcze w żadnym innym telewizorze, dlatego ludzie tak bardzo lubią O L E D, ale mają one jedną wadę. O L E D wykonane są z polifenol, Dobra, OLEDy mają dwie wady. Po pierwsze, są stworzone z materiału, którego nazwy nie da się wymówić. Jest to polifenylonowinylen. Udało się. A po drugie, yy, są one skazane na to, że przy dużej ekspozycji na statyczne obrazy po prostu się wypalają. Dobrze, czym jest to mityczne wypalanie się paneli O L E D? Otóż y, materiał polifenylenowinilen w momencie, kiedy wyświetlamy na nim statyczny obraz o dużym kontraście, dużej jasności, z czasem zatraca swoje możliwości do zmiany tej barwy. Oznacza to, że jeżeli przez kilka czy nawet kilkanaście godzin będziemy wyświetlać jedno i to samo w dużej jasności, to po prostu te piksele już będą w pewien sposób naznaczone tą jasnością i tym kolorem. I twórcy tych paneli, producenci telewizorów z panelami O L E D zalecają bardzo wyraźnie, żeby unikać jakichkolwiek statycznych obrazów, w tym między innymi logotypów stacji, czy też nawet czarnych pasów, jeżeli bardzo dużo oglądamy filmów o proporcjach ekranu innych niż szesnaście na dziewięć, wtedy wyświetlają się na przykład takie pasy na górze, albo jak oglądamy stare filmy cztery na trzy, to pasy pojawiają się po lewej i prawej stronie. I specjalnie na potrzeby tego materiału nawet ściągnąłem sobie instrukcję obsługi jednego z takich telewizorów i zaraz powiem Wam, co w niej znajdziemy. I tak oto, w instrukcji obsługi jednego z telewizorów L G, który jest producentem paneli O L E D do telewizorów, znajdziemy informację o tym, że wyświetlacze O L E D są rozwiązaniami wykorzystującymi technologię samoemisji światła, która zapewnia znaczne korzyści w zakresie jakości obrazu. Ok, to już powiedzieliśmy. Natomiast w przypadku telewizorów O L E D może wystąpić problem polegający na chwilowym wyświetlaniu nieruchomego obrazu w pewnych sytuacjach, na przykład gdy przez dłuższy czas wyświetlany jest obraz statyczny. Telewizory L G O L E D posiadają specjalne funkcje, które pomagają w zapobieganiu. W przypadku pojawienia się problemu tymczasowego wyświetlania nieruchomego obrazu na ekranie, jasność ekranu jest automatycznie zmniejszana w określonych obszarach na całym ekranie. Gdy nieruchomy obraz zniknie, automatycznie przywrócone zostaną poprzednie ustawienia jasności ekranu. Oznacza to, że L G po pierwsze ostrzega przed tym, że rzeczywiście taki problem może wystąpić, po drugie tłumaczy, że ma systemy, które zapobiegają, e, takiemu występowaniu tych powidoków i rzeczywiście w większości telewizorów współczesnych są systemy, które na przykład analizują obraz. Jeżeli widzą, że przez dłuższy czas wyświetlany jest w jednym miejscu jakiś logotyp albo jakaś inna rzecz, y, statyczna, to przygasza lekko właśnie ten fragment obrazu, tak żeby piksele tam nie były mocno wypalone. I tutaj mamy przykłady zawartości, które mogą powodować wyświetlanie nieruchomego obrazu. To jest w instrukcji obsługi. Jeżeli ktoś, e, kupuje telewizor i później po kilku latach żąda reklamacji, ponieważ na jego ekranie znajdują się jakieś wady, no to rzeczywiście odsyłamy do instrukcji obsługi, ponieważ tam jest wyraźnie napisane, że są obrazy zawartości, które mogą spowodować taki efekt i nie jest to wada produktu, która może być zgłaszana do reklamacji, bowiem wynika to z faktu niewłaściwego użytkowania tego telewizora. I takie przykłady. Zdjęcia lub niezmieniające się obrazy zawierające określone informacje wyświetlane nieprzerwanie na ekranie, takie jak numery kanałów, logo stacji telewizyjnych, nazwy programów, wiadomości lub napisy do filmów, seriali. Niezmieniające się menu lub ikony konsolowych gier wideo lub włączonych dekoderów, czarne pasy wyświetlane z lewej i prawej strony bądź u góry i u dołu ekranu, widoczne na przykład gdy proporcje obrazu to cztery na trzy lub dwadzieścia jeden na dziewięć. I są podane rozwiązania tego, jak to zrobić. Na przykład w momencie, kiedy oglądamy film z pasami na górze i na dole, L G radzi, żebyśmy użyli zoomu, znaczy przybliżyli sobie obraz tak, żeby pasy zniknęły. Oczywiście wtedy ucina nam się lewa i prawa strona ekranu, ale nie narażamy tego panelu O L E D, dosyć delikatnego, jak tutaj widzimy, na to, że powstaną na nim jakieś powidoki. Inna sprawa jest taka, że rzeczywiście przy korzystaniu z telewizora przez trzy czy cztery godziny dziennie w jednym takim maratonie, nazwijmy to, nie powinno spowodować uszkodzenia. Są to rzeczy, które występują raczej, gdy używamy tego telewizora przez naprawdę kilkanaście godzin dziennie stale. Wtedy takie powidoki mogą wystąpić. Telewizory O L E D mają najczęściej własne systemy, które zapobiegają temu. Na przykład w telewizorach L G po czterech godzinach włącza się taki system, że przy włączeniu telewizora następuje odświeżanie pikseli. Też po kilku tysiącach godzin e, oglądania telewizji automatycznie włączy się system odświeżania pikseli, który będzie trwał godzinę i przez godzinę będzie procesował wszystkie piksele tak, żeby maksymalnie odświeżyć. I takie funkcje są też dostępne od ręki, każdy może sobie to włączyć. Dlatego też, jeżeli oglądacie długo jeden program albo gracie w grę, która wyświetla stale te same elementy interfejsu, zajrzyjcie do instrukcji obsługi, wejdźcie w menu swojego telewizora, znajdźcie funkcję odświeżania ekranu, a przede wszystkim róbcie przerwy, przełączajcie kanały chociażby co kilka godzin po to, żeby ten telewizor odświeżyć. Jeżeli natomiast naprawdę potrzebujecie telewizora, tak jak pan Tadeusz, do tego, żeby oglądać przez jedenaście godzin dziennie jeden program informacyjny, to nie kupujcie O L E D a, tylko kupcie inny telewizor, bo nie każdy telewizor jest stworzony do tego samego. To tak jakby pójść do salonu samochodowego i poprosić o najlepszy możliwy samochód i sprzedawca zaproponuje wam Lamborghini, a wy wrócicie do domu, a tam żona, piątka dzieci i pies będą zdziwieni, że no nie mogą się z wami zabrać tym samochodem. No nie każdy sprzęt służy do tego samego. Telewizory O L E D mają fenomenalną jakość obrazu, świetnie nadają się do oglądania filmów, ale no, do programów informacyjnych, jak widać, nie za bardzo, no chyba że będziecie je oglądać kilka godzin, a nie kilkanaście godzin dziennie przez półtorej roku. No dobrze, w tym odcinku to tyle. Zapraszam Was na kolejne materiały z cyklu K Ś Wyjaśnia i wszystkie inne nasze materiały wideo i polecam Wam, żebyście sobie poćwiczyli wymowę słowa polifenylenowinilen. Naprawdę bardzo fajna sztuczka językowa. Trzymajcie się. Cześć.